Cześć kochani, z tej strony Ola. Dzisiaj opowiem Wam, dlaczego wybrałam MLM jako źródło dochodu. Otóż wybrałam MLM jako źródło mojego dochodu, ponieważ mój czas jest bardzo cenny i bardzo wartościowy. Mam elastyczny grafik. Mogę realizować swoje marzenia, swoje cele i prowadzić swój styl życia, bo mnie na to stać. Zarobki zależą wyłącznie od mojego zaangażowania w pracę. Nie mam szefa nad głową, dzięki czemu pracuję kiedy chcę, jak chcę i o której chcę. Mam mnóstwo czasu wolnego. Na przykład jak chcę pracować rano, to pracuję rano, jak chcę wieczorem, to wieczorem. Na przykład tak jak w pracy na etacie jest, że szef mówi, ile mam pracować godzin, o której godzinie przychodzić do pracy, o której kończyć, to tutaj nie ma czegoś takiego. Koszt wejścia do MLM-u jest bardzo niski. Jest to kilkadziesiąt złotych. I nie muszę zakładać firmy. Na przykład założenie firmy jest bardzo kosztowne, na przykład prowadzenie sklepu spożywczego. Żeby prowadzić sklep spożywczy, to trzeba mieć półki na przykład, kasę fiskalną i można na to wziąć na przykład kredyt. Jeśli na przykład w takim sklepie spożywczym uznasz, że to nie twoja bajka, to zostajesz na przykład z kredytem, bo wziąłeś kredyt na firmę. A w MLM-ie, jeśli uznasz, że to nie twoja bajka, to po prostu rezygnujesz i nic się nie dzieje. Nie masz żadnego ryzyka. Praca w MLM-ie nie jest ryzykowna. Ryzykowne jest tylko to, na przykład, jak przechodzisz przez autostradę, to auto może cię potrącić na przykład. Lubię MLM za to, że mam elastyczny grafik. Mam dodatkowe źródło dochodu. Znaczy się, ja nie mam dodatkowego źródła dochodu, ponieważ ja nie pracuję. MLM jest moim jedynym źródłem dochodu. Ale jak ktoś pracuje na etacie, to może sobie pogodzić tą pracę z MLM-em. To wszystko, co mam do powiedzenia. Na razie, cześć, papa. Pa.